Witam w kolejnym odcinku, ostatnim już z Beyond Two Souls, tak jak tydzień temu obiecałem. Dzisiaj zobaczymy wszystkie możliwe zakończenia, przynajmniej te, które odkryłem. No i co? Miłego oglądania.
Wraz ze zniszczeniem Czarnego Słońca zaczęły się problemy z pamięcią.
Myślę, że będę skipował te wszystkie możliwe cutscenki i tak dalej do wyborów, przynajmniej wy będziecie mieć przeminięte.
Spędziłam zbyt dużo czasu po drugiej stronie.
Bez sensu, żeby to powtarzać i tylko nowość będziemy odtwarzać.
Powoli zżera mój umysł. Kawałek po kawałku. I obudziłam się. Nadszedł czas. Czas, by zacząć działać. Zacząć nowe życie.
No okej. Ostatnio wybraliśmy jedynkę Ryana, wiadomo, więc polecimy po kolei teraz Jay.
To było oczywiste. W głębi duszy zawsze to wiedziałam. Potrzebowałam tylko chwili spokoju, aby zrozumieć, co czuję. Powiedziałam Ryanowi, że nasz związek nie ma przyszłości. Nasza wspólna przeszłość była zbyt burzliwa. Chciałabym o tym zapomnieć. Powiedział, że to rozumie i że zawsze będzie na mnie czekał. Wiem, że coś do niego czułam, ale to nie było to uczucie.
W nocy mam wizję. Przerażające. Wmawiam sobie, że to tylko koszmary, ale sama się okłamuję. Gdy raz otworzy się puszka Pandory, nie da się już jej zamknąć. Nie. To nie koszmary. To wizje przyszłych zdarzeń. Umarłam już 2 razy. Przestałam obawiać się śmierci.
Okej. Drugie zakończenie poznane. Ogólnie dużo krótsze niż z Ryanem. No też mi się dużo mniej wątków tak naprawdę z Jayem. Trochę ten brat taki pluty szczerze, więc tak śmiesznie. No tak na szybko może nie do końca, no ale cóż. Zobaczymy, czy pozostałe dwa też takie będą.
Nowe życie.
<clears throat> Okej. Teraz zobaczymy trzeci wybór Zoe. Szczerze nie do końca pamiętam ten wątek, co tam... Mieliśmy jakiś sygnał, że możemy to jakoś poprowadzić dalej, nie pamiętam. Mam nadzieję, że się mniej więcej rozjaśni, o co tam chodziło.
To było oczywiste. W głębi duszy zawsze to wiedziałam. Potrzebowałam tylko chwili spokoju, aby zrozumieć, co czuję.
Powiedziałam Ryanowi, że nasz związek nie ma przyszłości. Nasza wspólna przeszłość była zbyt burzliwa. Chciałabym o tym zapomnieć. Powiedział, że to rozumie i że zawsze będzie na mnie czekał. Wiem, że coś do niego czułam, ale to nie było to uczucie. Zajęli się mną, gdy byłam sama, gdy chciałam ze sobą skończyć. Zaopiekowali się mną, chociaż byłam dla nich obcą osobą. W głębi duszy czułam, że moje miejsce jest tam, przy nich.
O rany, Walter, chodź, chodź! No chodź!
Stan pracuje dorywczo gdzie się da.
Boże mój, o mój Boże!
Środa pracuje za barem, a Walter opiekuje się Zoe.
Cudna dziewczyna.
Nie opływają w luksusy, ale
Nie mogę oderwać wzroku.
nieźle. Nie mówiłam im o przeszłości. I o nią nie pytali. Kochają mnie za to, kim jestem. Czyli dziwaczką, która gada z duchami. <laughs> Bardzo szybko zaprzyjaźniłam się z Zoe. Dostrzegłam w jej dużych, smutnych oczach siebie z czasów, gdy byłam małą dziewczynką. Wiedziałam, że jest inna, odkąd ją zobaczyłam. Nie rozmawiałyśmy o tym, ale obie wiemy, że coś nas łączy. W nocy mam wizję. Przerażające. Wmawiam sobie, że to tylko koszmary, ale sama się okłamuję. Świat teraz może uratować tylko pewna mała dziewczynka. Muszę jej pomóc. Wiem, że mam mało czasu. Gdy raz otworzy się puszka Pandory, nie da się już jej zamknąć. Nie. To nie koszmary. To wizje przyszłych zdarzeń.
Okej. Ten ending, duże zaskoczenie, w sensie Możliwe, że pomijając fakt, że ending stawiam, że z Ryanem jest docelowy, no bo jest numerem 1 i jest też najdłuższy, no to chyba takim prawdziwym true endingiem jest ten z Zoe właśnie, że będziemy we dwójkę, we dwie nasze bohaterki będą walczyć z tym łączeniem wymiarów. Ciekawym aspektem było to, że w sumie Aiden się nie pojawił w tym zakończeniu. W żadnym momencie. Nie mieliśmy nawet sekundy jakiejś takiej ten. Poza tym, że Zoe i Jodi są podobne. Poza tym powiedziałem, że pokażę inne endingi, ale nie pokażę wszystkich, no bo potencjalnie, tak jak tutaj na przykład, nie było tego jednego ziomka, bo nie udało mi się go uratować podczas misji. I nie będę specjalnie robił nowego save'a, gdzie tamtego, tego drugiego też nie uratuję, albo uratuję tego z powrotem. Żeby zobaczyć, czy coś się zmieni, czy będzie jakaś dodatkowa interakcja i tak dalej. Pewnie będzie. Pewnie by była, pewnie może by byli w troszkę lepszym stanie albo coś. Tak samo w innych przypadkach. Nie zrobię też tego endingu z wyborem śmierci, a życia. Tylko to faktycznie finałowe, epilogowe, bo epilog jednak to bardziej mi pasuje. Chociaż zobacz, może jeszcze dogram faktycznie ten z wyborem nieżycia, albo po prostu wstawię tutaj, jak to mniej więcej wygląda i tyle. I też dogram komentarz do tego. No ale na razie to nam jeszcze jeden samotne zakończenie.
Działać. Zacząć nowe życie.
Okej, teraz jeszcze szybka informacja. Sprawdziłem, jak wygląda ending w wyborze zaświatów zamiast życia. Zasadniczo jest to nawiązanie do endingu z Zoe, gdzie po prostu my bardziej łączymy się z nią jako coś a la Aiden, tak mi się wydaje. No i wtedy na tym zakończeniu, przy tym rozwaleniu światów, sama Zoe i ona mówi słynną kwestię Jodi, że wie, że musi coś z tym zrobić, etc., etc. A teraz została nam samotność.
To było oczywiste. W głębi duszy zawsze to wiedziałam. Potrzebowałam tylko chwili spokoju, aby zrozumieć, co czuję.
Powiedziałam Ryanowi, że nasz związek nie ma przyszłości. Nasza wspólna przeszłość była zbyt burzliwa. Chciałabym o tym zapomnieć. Powiedział, że to rozumie i że zawsze będzie na mnie czekał. Wiem, że coś do niego czułam, ale to nie było to uczucie. I jak po tym wszystkim, co przeszłam, wrócić do normalności? Czemu ludzie tak tęsknią za normalnym życiem? Narzeczony, praca, odliczanie dni do kolejnych wakacji. Kiedyś tak bardzo tego pragnęłam, ale w końcu zdałam sobie sprawę, że takie życie nie jest dla mnie. I ruszyłam w świat. Widziałam wiele szczelin prowadzących w zaświaty. Znajdują się w najróżniejszych miejscach. W domach, w których duchy straszą. W pokojach motelowych, w których nikt nie chce spać. Żyjemy cały czas wśród duchów. Mieszkają w naszych domach. Śpią w naszych łóżkach. Nie odstępują nas na krok każdego dnia. Wiem, że czają się w mroku. Aiden, bardzo mi ciebie brakowało. W nocy mam wizję. Przerażające.
Wmawiam sobie, że to tylko koszmary, ale sama się okłamuję. Gdy raz otworzy się puszka Pandory, nie da się już jej zamknąć. Nie, to nie koszmary. To wizje przyszłych zdarzeń. Umarłam już dwa razy. Przestałam obawiać się śmierci.
No i dobra, tak podsumowując całość już. Gra była świetna. Dużo możliwości, mało znaczących na tle historii. Bo fakt, że na przykład, nie wiem, tam ten ojciec tych braci Jaya i tego drugiego nie pamiętam nawet szczerze, umiera albo nie umiera. W moim przypadku no niestety nie udało mi się go uratować. Nie wnosi za dużo w historii, ale fajnie, że można mieć jakieś faktycznie, jakieś znaczenie ma, tak? Ktoś przeżyje, ktoś nie. Jeśli chodzi o endingi, no to najciekawszy był prawdopodobnie ten z Zoe, no i też ta zaświaty pewnie by były najciekawsze, łącznie z Zoe. Bo coś, że kolejna osoba z mocami, coś tam, pominięcie sprawy Aidena też w pewnym stopniu. Nie wiem, czy zamieszane, czy nie. No ale takim true endingiem chyba mimo wszystko, znaczy true endingiem. Najczęściej wybieranym, stawiam endingiem był ten z Ryanem. Nie dziwię się. <clears throat> Najgorszy pewnie, najgorszy szczerze ten z Jayem, taki nijaki, najkrótszy też. Samotność była w miarę ciekawa też, no ale nie dorównuje ani Ryanowi, ani Zoe. Więc tak by wyglądały mniej więcej moja opinia na temat endingów i tej gry. Świetnie się bawiłem podczas tej serii, mam nadzieję, że inne też będą mi sprawiać tyle frajdy. No i mam nadzieję, że wam się też podobało. Do następnego.